Nie mogę, stary. Po prostu nie mogę. Jestem po czwartym dyżurze.
Tragedia.
A sam wiesz, już ci mówię, i te alimenty, kurwa, i wiesz, zmiany.
Dalej?
Tak, cały czas, wiesz, ciągnę, kurwa, na 4 zmiany, nie?
Ale co ja ci mówiłem ostatnio?
Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie?
Kto to zgłosił?
Ze Śródmieścia człowiek nazywa się Mielewczyk.
Chodźmy.
No, świeżynek to to nie jest. Zobaczcie. Tu i tu. No, już od razu widać. Parę dni już tu pływa. O.
Na końcu ślepej ulicy światło nie pali się. Na końcu ślepej ulicy na pewno nie spotkam cię. Na końcu ślepej ulicy nikogo nie ma już tam. Na końcu ślepej ulicy jestem już tylko ja sam. Na końcu ślepej ulicy gorących ust brak. Na końcu ślepej ulicy ogień już dawno zgasł. Na końcu ślepej ulicy dzień, miesiąc, noc, brzask. Na końcu ślepej ulicy nawet nie wieje wiatr.
Na końcu ślepej ulicy nawet nie wieje wiatr. Na końcu ślepej ulicy oddech gubi swój rytm. Na końcu ślepej ulicy oczy tracą swój blask. Na końcu ślepej ulicy zamarzać zaczyna krew. Na końcu ślepej ulicy nie ma już czego chcieć. Nie ma już czego chcieć. Nie ma już czego chcieć. Na końcu ślepej ulicy nawet nie wieje wiatr. Na końcu ślepej ulicy jestem już tylko ja sam.